Boks okiem Niedźwiedzia i czeka nas mega interesujący weekend, przede wszystkim w Meksyku, ale również w Japonii, a więc będziemy mieli rewanż Williama Zepedy z Tevinem Farmerem po pojedynku, który wzbudził może nie kontrowersje, ale pojawiły się różne opinie na ten temat, ponieważ doszło tutaj do zwycięstwa na punkty jednogłośną decyzją przez Williama Zepedę właśnie z podstarzałym Tevinem Farmerem. Oprócz tego pojawi się temat Oscara Collazo, czyli jednego z najlepszych zawodników na świecie i to boksującego w wadze najniższej, a więc słomkowej. Oprócz tego wpadnie jeszcze waga piórkowa, no i nie tylko, moi drodzy, bo również półśrednia, także przekrój będzie całkiem spory, ale lecimy najpierw od początku, a więc właśnie William Zepeda, Shrimp, krewetka, walczy ponownie z Tevinem Farmerem o tytuł WBC Interim, tytuł WBC Interim wagi lekkiej. Ostatni pojedynek był bardzo interesujący, ponieważ podstarzały już Tevin Farmer, który tak na dobrą sprawę każdy uważał, że najlepszy swój czas ma już za sobą, postawił się dla twardego, no i zasypującego ciosami Williama Zepedy, który jest zdecydowanie młodszy, jest zdecydowanie lepiej przygotowany pod kątem wytrzymałościowym, bije więcej uderzeń, ale mimo to Tevin Farmer był w stanie wytrzymać te uderzenia, no i skutecznie odgryzać się dla młodego i prawdopodobnie przyszłego mistrza. Co tutaj było zaskakujące? Przede wszystkim to, że Tevin Farmer właśnie tak twardo, że tak powiem, walczył w tym pojedynku, no i jeszcze miał na deskach swojego rywala po fajnym takim przepuszczeniu w gardzie Philly Shell, a więc wypuścił lewy bark troszkę do tyłu i wystrzelił prawą rękę, która po prostu zmiotła Williama Zepedę Segurę. Oczywiście był to, można powiedzieć, trochę taki flash knockdown, po prostu był dobrze trafiony w tempo, to nie było tak, że był oszołomiony mocno ten Zepeda po tym ciosie, ale punkty już były na korzyść Tevina Farmera. No i cóż, niektórzy uważają, że ten pojedynek nawet wygrał Tevin Farmer. Ja szczerze powiedziawszy, nawet nie pamiętam, mam wrażenie, że oglądałem ten pojedynek, ale chyba coś mi uciekło, tak mi się <laughs> wydaje, bo jakoś tak nie mogę go sobie dokładnie przypomnieć. Także musiałem właśnie sobie, że tak powiem, pomóc lekkimi highlightami, żeby zobaczyć, jak to wyglądało. No i nie oszukujmy się, tutaj będzie czekała nas prawdopodobnie powtórka z rozrywki, no nie? Więc Zepeda będzie po prostu cisnął do przodu, zasypywał Farmera ciosami, a to będzie próbował się mu odgryzać. Zobaczymy, jak sobie tym razem poradzi. Ogólnie rzecz biorąc, większość widzi faworyta w tym pojedynku ponownie Williama Zepedę Segurę, więc tutaj każdy raczej uznał, że to był taki wypadek przy pracy, no i teraz się zrehabilituje, szczególnie, że to nie tak, że ten pojedynek był przegrany ze strony Zepedy, po prostu był bardzo, bardzo wyrównany, ale mógł zdecydowanie to wygrać ze względu przede wszystkim na ilość zadanych ciosów, no bo ta ilość jest naprawdę zatrważająca, a jak dobrze wiecie, kto idzie do przodu, kto bije, no to tak na dobrą sprawę sędzia chętniej punktuje na korzyść takiego aktywnego zawodnika. Także ja spodziewam się zwycięstwa na punkty dla Williama Zepedy. Oprócz tego w tym evencie będzie naprawdę jeszcze jeden tak na dobrą sprawę interesujący dla mnie przynajmniej pojedynek, chociaż jest to gala meksykańska, więc będzie tu pełno Meksykanów, którzy będą po prostu się pruć aż miło, więc jeżeli ktoś lubi taki twardy męski boks, gdzie panowie stoją naprzeciwko siebie i też panie, bo tutaj panie też będą boksować i po prostu wymieniają bombki, no to naprawdę będzie co oglądać, a wszystko obejrzycie na platformie DAZN 29 marca, także polecam. Tutaj z tego co wiem nie ma żadnego pay-per-view, także wbijacie, macie wykupionego DAZN-a, wbijacie i oglądacie. A drugi pojedynek, no i myślę, że może nie ciekawszy, no bo jednak tutaj przeciwnik nie będzie na tak wysokim poziomie, tak mi się wydaje przynajmniej. A więc Oscar Collazo, zawodnik, który ma już tytuły WBO oraz WBA najniższej wagi, a więc wagi minimum, czy tam słomkowej. Oscar Collazo potężnie bijący i pięknie składający kombinację Amerykanin, który naprawdę, naprawdę mi się podoba. Ostatnio zwyciężył z Tamanonem Nijomtrangiem w siódmej rundzie przed czasem, no i był to po prostu pojedynek do zera. Tak na dobrą sprawę dla Oscara Collazo nie było jak na razie takiego mocnego przeciwnika, który sprawiał mu by problemu. My z większością z nich rozprawia się przed czasem, ma 11 pojedynków, z czego 8 wygranych przed czasem i naprawdę jest, nie oszukujmy się, jedyneczką w tej kategorii wagowej, także liczę na kolejne zwycięstwo, jakieś pełną unifikację pasów, no i być może w przyszłości przejście do góry. Mam nadzieję, że właśnie tak będzie w przypadku tego zawodnika, bo naprawdę bardzo mi się podoba. Ale to nie jedyny zawodnik z takich niskich wag. Tutaj jeszcze tylko wspomnę tak delikatnie, jeszcze jest pojedynek pań, a więc Jocasta Veil i Marlena Esparza. Według BoxReca to jest numer 1 oraz numer 2 u kobiet w wadze najniższej, a więc w wadze 40, w okolicach 48 kg. Obie panie przegrały m.in. z Seniesą Estradą, więc miały taki pojedynek korespondencyjny. Teraz mają okazję walczyć po prostu naprzeciwko siebie, także zobaczymy, jak to będzie się prezentować ten pojedynek. Przejdźmy do kolejnego eventu, gdzie również będą niskie kategorie wagowe. Przede wszystkim w tym tygodniu dużo będzie tych niskich wag, a więc również waga słomkowa minimalna w Japonii, tym razem Melvin Jerusalem kontra Yudai Shigeoka, a więc Filipińczyk kontra Japończyk, czwóreczka i piąteczka według BoxReca. Jest to pojedynek o tytuł WBC w wadze właśnie słomkowej. Melvin Jerusalem to bardzo ciekawy pięściarz, który ogólnie walczył z Oscarem Collazo, z którym przegrał przed czasem w siódmej rundzie, natomiast z Yudaim Shigeoką już miał okazję walczyć rok temu i wygrał ten pojedynek przez niejednogłośną decyzję sędziowską, gdzie tutaj pojedynek był wyrównany, ale największą różnicę zrobiły dwa knockdowny ze strony Filipińczyka, który po prostu posyłał na deski dwukrotnie Japończyka przez prawy prosty. Japończyk boksuje w pozycji odwróconej, więc idealna recepta właśnie na Mańkuta to ten prawy prosty. Mimo tych knockdownów Yudai Shigeoka dotarł do końca pojedynku, no i tak na dobrą sprawę wygrywał około połowy tych rund, także u jednego sędziego zwyciężył on 113-114, natomiast Filipińczyk wygrał 114-112 u dwóch sędziów, więc te knockdowny dały mu zwycięstwo. No i możemy liczyć na podobny pojedynek, jeżeli Japończyk nie pozałatał swoich, że tak powiem, dziur w obronie, no to możemy spodziewać się właśnie podobnego pojedynku. Ogólnie rzecz biorąc, panowie nie mieli dużo miejsca na rozwój, obaj stoczyli po jednym pojedynku, także ciężko powiedzieć, do czego tutaj może dojść. Ja bym stawiał na Filipińczyka, szczególnie, że bukmacherzy są za Yudaiem Shigeoką, także może być naprawdę tutaj różnie i ciekawie. Oczywiście pojedynek w Japonii, ale, że tak powiem, punktacja w Japonii raczej jest fair, nie zdarzają się jakieś dziwne, dziwne akcje z punktacją, także o to bym się nie martwił. Kolejny interesujący event również w Japonii, oczywiście w Japonii, no bo to jest królestwo niskich wag, a więc Angel Ayala Lardizabal walczy z Masamichim Yabukim o tytuł IBF wagi muszej. No i tutaj mamy czwóreczkę i dwójeczkę według BoxReca. Angel Ayala Lardizabal to typowy Meksykanin, który po prostu idzie do przodu, bije dużo kombinacjami, co mu trzeba oddać, naprawdę świetnie uderza lewy sierpowy na dół i naprawdę pięknie miesza, że tak powiem, płaszczyzny góra-dół. Naprawdę świetnie mu to idzie, potrafi rozpuścić ręce i robi to naprawdę w wyśmienitym stylu. Z drugiej strony doświadczony już Masamichi Yabuki, który naprawdę walczył z niesamowitymi zawodnikami, wygrywał z Kenshiro Terajim, jako jedyny zadał mu przegraną, wygrał z nim przed czasem w 10. rundzie, ale również przegrał z nim później w trzeciej rundzie w rewanżu, gdzie został posłany na deski mocnym prawym prostym, takim z doskoku. Przegrywał również z Junto Nakatanim na początku swojej kariery. To była jego czwarta walka, wtedy przegrał na punkty. No i cóż, teraz walczy właśnie o tytuł IBF. Jest na dobrej drodze, bo po tej przegranej z rąk Kenshiro Terajiego, no to wygrywał 4 kolejne pojedynki przed czasem i to z całkiem niezłymi zawodnikami, także naprawdę może być interesująco. Także ja stawiam raczej na Meksykanina, że zwycięży na punkty, chociaż tutaj trzeba być ostrożnym, no bo Masamichi Yabuki no jest kurczę gościem, który naprawdę mocno bije w tej kategorii. 17 zwycięstw, 16 wygranych przed czasem. W przypadku Meksykanina ten współczynnik jest gorszy, bo jedynie 44%, a u Masamichiego Yabukiego jest to 94%, także Może być bardzo, ale to bardzo interesująco w tym pojedynku. Oczywiście w Japonii, czyli jak będzie jakaś transmisja, to będziemy mieli okazję obejrzeć to sobie w ciągu dnia, a pojedynek ten odbędzie się 30 marca. Został nam jeden taki większy event, a resztę, że tak powiem, sobie wrzucimy do jednego worka. A więc Mikaela Mayer kontra Sandy Ryan o tytuł WBO World wagi półśredniej. No cóż, ja nie interesuję się tym pojedynkiem, ale że tak powiem, to jest walka wieczoru w Las Vegas 29 marca, także jeżeli macie ochotę, to będziecie mogli obejrzeć sobie panie w walce wieczoru. Natomiast bardziej mnie interesuje pojedynek Briana Normana Jr. z Derekiem Cuevasem o tytuł WBO wagi półśredniej. A więc mamy tutaj Amerykanina kontra Portorykańczyka. Jeden i drugi, że tak powiem, nie miał okazji jeszcze walczyć z najlepszymi zawodnikami. No cóż, Brian Norman Jr. jest zdecydowanym faworytem w tym pojedynku. On charakteryzuje się tym, że jest po prostu gościem, który ma taki ciąg na skończenie walki, najlepiej przed czasem i naprawdę ma taki fajny, agresywny styl, który myślę, że w przyszłości może być dla niego niebezpieczny, bo czasem podchodzi, że tak powiem, trochę na wariata i rozpuszcza ręce. No ale na Derricka Cuevasa, który nie jest zbyt doświadczonym zawodnikiem pod kątem przeciwników na najwyższym poziomie, więc myślę, że wygra ten pojedynek nawet przed czasem. I to będzie, myślę, najciekawsza walka tego, że tak powiem, tego eventu. Oprócz tego Bruce Carrington walczy z Enriquem Vivasem. Bruce Carrington jest całkiem ciekawym zawodnikiem, ksywa Shushu, i jest to zawodnik wagi piórkowej. Czym się charakteryzuje? On ma bardzo fajną taką czutkę, ma fajną taką obronę, balans tułowia, potrafi dobrze zbić, skontrować, ma takie flow bokserskie, także warto go obserwować. Myślę, że może w przyszłości coś ciekawego zamieszać, no ale oczywiście z tym bywa różnie. Także ten pojedynek myślę, że też będzie warto sobie zerknąć, że tak powiem, kątem oka na tego zawodnika, no bo jeszcze najwyższe, najciekawsze walki czekają przed nim. Według BoxReca jest już 12, no bardzo, że tak powiem, wysoko jak na taką ilość walk, szczególnie, że tych przeciwników nie miał jakichś największych, ale już miał tytuły WBC Silver wagi piórkowej, no i WBO Intercontinental, także, że tak powiem, te paseczki są zebrane, dlatego jest wysoko też w rankingach, no ale BoxRec, że tak powiem, troszkę innymi prawami się kieruje. I szybkie, że tak powiem, waleczki z innych eventów, a więc Luis Alberto Lopez kontra Eduardo Montoya, walka 29 marca w Meksyku, event meksykański, prawie sami Meksykanie będą tutaj walczyć, także oczywiście naparzanka do wiwatu, świetna zabawa dla wszystkich. Oczywiście Luis Alberto Lopez wraca Do walki po prostu po przegranej z Angelo Leo, gdzie przegrał przez nokaut w 10. rundzie, z Eduardo Montoyą, który no cóż, 21-7, nie jest to żaden, że tak powiem, kocur, także walka na odbudowanie, zebranie troszkę, że tak powiem, zebranie się po przegranej. A jest to zawodnik ogólnie rzecz biorąc bardzo doświadczony, wygrywał z Joshem Warringtonem, wygrywał z Michaelem Conlanem, no i teraz przegrał z Angelo Leo, także naprawdę świetny zawodnik, który był mistrzem świata. Także warto będzie sobie go obejrzeć, ale myślę, że w innych walkach tutaj prawdopodobnie zobaczymy sobie jakieś highlighty z knockoutu. O czym jeszcze warto wspomnieć, Pat Brown, a więc olimpijczyk z Paryża, Brytyjczyk, debiutuje na gali w Anglii na platformie DAZN 28 marca, więc w piątek, i będzie walczył z Federico Javierem Grandonem 7-4-2 w wadze cruiser. Oczywiście, no pojedynek po prostu na debiut, żeby pokazał się dla szerszej publiczności. Możecie go kojarzyć stąd, że zwyciężył z naszym Mateuszem Bereźnickim podczas kwalifikacji olimpijskich. Także na tego gościa można sobie zerknąć, ja chętnie sobie zobaczę. Tutaj jeszcze w walce wieczoru Cameron Vuong, Jordan Flynn o tytuł WBO European Wakat w wadze lekkiej. Nie wiem, ja się nie interesuję tym pojedynkiem. Dla Was myślę, że też nie polecam w takim układzie. I jeszcze ostatni event, który będzie również na DAZN, także na DAZN macie chyba 3 eventy do obejrzenia, ale przede wszystkim Zepeda obejrzyjcie sobie z Farmerem, no i Oscara Collazo, no nie? A tutaj mamy Konstantina Ursu, Mołdawianina, który mieszka w Anglii i, że tak powiem, żyje w Anglii, z Ethanem Jamesem o tytuł Commonwealth Boxing Council wagi półśredniej. Jest to walka o wakat. Dwóch Anglików, może być ciekawie, raczej pojedynek skończy się na punkty, także jak chcecie, to proszę bardzo, to są walki i eventy, które będziecie mieli okazję obejrzeć w ten weekend. Ja wam przede wszystkim, tak jak powiedziałem wcześniej, polecam wam Zepedę z Farmerem, Oscara Collazo, no i do tego właśnie te muchy i słomki z Japonii, to są najciekawsze eventy. Ja wam serdecznie dziękuję. Pamiętaj o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, kliknij dzwoneczek, żeby nie uciekły ci kolejne podcasty, czy tam newsy bokserskie. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.